Zastanawiałeś się kiedyś, jak Twoje myśli mogą zmieniać rzeczywistość wokół Ciebie? A co, jeśli powiedziałabym Ci, że Twoje wyobrażenia mogą wpływać na Twoje ciało? Chciałabym, abyś teraz zamknął oczy i wyobraził sobie, że trzymasz w ręku świeżą cytrynę. Jest chłodna, lekko chropowata. Zaczynasz ją delikatnie naciskać nożem, aż poczujesz opór skórki. Powoli przecinasz ją, a sok zaczyna pryskać na Twoje palce. Czujesz ten intensywny zapach, który wypełnia przestrzeń wokół Ciebie? Teraz podnosisz cytrynę do ust, smakujesz ją. Kwaśność od razu atakuje Twoje kubki smakowe, a ślina zaczyna napływać do ust. Zatrzymaj się na moment. Czujesz to? A przecież nie miałeś cytryny w rękach. To, czego właśnie doświadczyłeś, to wynik działania naszego mózgu. Mózg nie rozróżnia wyobrażeń od rzeczywistości. Kiedy wyobrażamy sobie coś, aktywujemy te same obszary mózgu, które reagują, gdy naprawdę tego doświadczamy. Skoro Twój umysł reaguje na wyobrażenia, wykorzystaj tę moc w swoim codziennym życiu. Wyobraź sobie sukces, zmiany, które chcesz osiągnąć, poczuj je w swoim ciele. To daje realną moc działania. Kiedy wyobrazisz sobie coś wystarczająco wyraźnie, Twoje ciało i umysł zaczną działać w tym kierunku. Twój umysł jest potężniejszy niż myślisz. Jeśli samo wyobrażenie cytryny wywołało fizyczną reakcję, to co stanie się, gdy zaczniesz wizualizować swój sukces, zmianę nawyków, pewność siebie? Twoje myśli mogą Cię ograniczać albo napędzać do działania. Świadome myślenie kształtuje Twoją rzeczywistość. Wykorzystaj to. A teraz pytanie do Ciebie. Co wybierasz wyobrazić sobie dzisiaj? Spróbuj przez cały dzień zwracać uwagę na to, co tworzysz w swoim umyśle. Świadomie wybieraj myśli, które Ci służą. Napisz w komentarzu, co dziś wyobrażasz sobie dla siebie. A jeśli chcesz więcej takich wskazówek, zaobserwuj mnie.